Please, park, show me your hands! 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 He's in that door! Hands! Go!
Za chwilę rozpocznie się y, ostatnia prosta przedostatniego okrążenia. Przyspiesza, wyprzedza Hiszpana. Co on robi? Oszalał! A może właśnie takiego szaleństwa potrzeba? Spokojnie, jeszcze zostało sto metrów.
Jeśli szukasz odpowiedzi na bardzo filozoficzne pytanie, ile parówki w parówce, jesteś w odpowiednim miejscu.
Oby ci stara na covida zdechła, ty chuju jebany.
A wypierdalaj.
Parówko, parówko miła, gdzie się parówko zgubiłaś?
W Hiszpanii mieszkam.
Parówko, droga parówko, daj znać lub powiedz mi słówko.
Niektórzy myślą, że do parówek dodaje się też tekturę i papier toaletowy.
Zostawcie mnie, halo! Policja!
Ale ty masz... Spierdalaj!
Odkąd byłem małolatem, byłem w gangach, łamię prawo tak jak każdy prawnik. Stając na krawędzi piekła, chcę być aniołem. Modlę się do Boga z tanką pod stołem.
Nie chcę teraz też jakby tak za dużo tutaj mówić, ale po prostu mam bardzo mocnych przyjaciół.
Nie wiem. Nie znalazłem żadnego potwierdzenia tego mitu.
I braci, wszystko jestem, mamy okropną sieć ludzi tutaj, to jest po prostu...
Eee...
Niech związek parówek i papieru toaletowego zostanie tam, gdzie jego miejsce.
Ja pierdolę.
Ja należę do pewnych osób i to nie jest tak, że może byle który pener po prostu gdzieś tam spod e, cyca swojej starej przyjść i po prostu zaczynać jakieś afery czy cokolwiek, bo tutaj nic nie będzie opowiadane.
W filmie nie wystąpiła ani wciągająca fabuła, ani żaden zaskakujący zwrot akcji.
W momencie, w którym ktoś próbuje mnie ośmieszyć, próbuje ośmieszyć nas wszystkich i my na to coś takiego nie pozwalamy.
Wy kurwy wy!
Tatuażyk, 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 tatuażyk.
Ja nawet nie muszę nic robić.
Tak, to prawda. Parówek nie powinno się gotować we wrzątku. Najlepiej wrzucić je do zimnej wody i stopniowo podgrzewać.
Ja jestem, kurwa, osobą nietykalną, kurwa, dla ludzi jak was.
Damy sobie z tym radę. Na szczęście mamy nagrania. Możemy każdemu chujowi w mordę, kurwa, wsadzić po łokieć te nagrania i pokazać, co tam było.
Policja! Halo! Zostawcie mnie!
Koniec. Kropka.
Pierwszą sztukę masz na testa, już za drugą płacisz cash nam. Zatruję te miasto, dziwki to chcą, lepiej pójdź zrób rekonesans.
Lecz parówka niczym głucha, małej Asi już nie słucha.
Wiecie już wszystko, co trzeba wiedzieć o parówkach.